Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Marzeniem chyba każdego gracza jest móc rozsiąść się przed olbrzymim ekranem wypełniającym całą ścianę. Projektory to fantastyczny zakup dla klienta z dużą ilością wolnej przestrzeni, ale ich wysoka cena i ograniczona przydatność w jasnych warunkach oznacza, że wielu decyduje się ostatecznie na bezpieczniejszą opcję – telewizor. Jak zawsze odpowiedź na przynajmniej jeden z tych problemów mają nasi koledzy ze wschodu. Popularny chiński brand Xiaomi, który wypuścił w tym roku szereg projektorów przeznaczonych głównie na swój lokalny rynek, a co za tym idzie, w wyjątkowo przystępnej cenie. Szczególnie gdy zerkniemy na najtańszy oferowany przez niego produkt, Xiaomi Mijia Youth Edition. To zaskakująco mały i równie niespodziewanie stylowy gadżet o przyzwoitych osiągach i kosztujący przy tym mniej niż $500. Sporo mniej, jeśli wiecie, gdzie szukać zniżek. <clears throat> I jak w przypadku innych produktów tej firmy, jeśli jesteśmy w stanie przeżyć część kompromisów, na jakie piszemy się wybierając tańszy odpowiednik, to mamy do czynienia z jednym z najlepszych projektorów w swoim przedziale cenowym, a nawet mogącym stawać w szranki z produktami wycenianymi sporo wyżej. Pod warunkiem, że nie planujecie na nim poważnie grać, ale o tym za moment. Największe utrapienie czeka klienta na samym starcie, gdyż proces konfiguracji trzeba przeżyć w języku chińskim. Jak wspomniałem wcześniej, nie jest to produkt tworzony z myślą o rynku zachodnim, ale na szczęście Xiaomi wyczaiło szybko, że ich nowa zabawka stała się popularnym towarem eksportowym, to też w pobieranej przez Wi-Fi aktualizacji znajduje się również prymitywne, co prawda, wsparcie języka angielskiego dla interfejsu. Oznacza to natomiast, że wiele zaawansowanych funkcji urządzenia odpada na dzień dobry. Nie skorzystamy z dostępnego wyłącznie po chińsku interfejsu Smart TV z szeregiem aplikacji tylko na tamten rynek, sterowania projektorem głosem, chyba że jesteśmy biegli w mandaryńskim, ani apki do streamowania treści z telefonu, której próżno szukać w zachodnich App Store'ach, choć oczywiście posiadacze Androida znajdą sposoby, by ten problem obejść. Tak więc kupując to urządzenie ograniczamy się siłą rzeczy do jedynie części jego funkcji, odcinając się od jego inteligentniejszych opcji. Ale nawet w swojej surowej formie jest wart swojej ceny. Po HDMI wpiąć możemy dowolne urządzenie HD, a nawet 4K, choć wynikowy obraz skalowany jest zawsze do 1080p. Projektor ma też gniazdo USB 3.0, do którego podpiąć można pendrive'a bądź zewnętrzny dysk twardy, by uzyskać łatwy dostęp do zdjęć, filmów i muzyki. Obsługiwane są praktycznie wszystkie powszechnie przyjęte formaty.
No i mamy też wyjście słuchawkowe, które wykorzystać można do podpięcia zewnętrznego urządzenia audio. Nie jest to wyjście optyczne ani loopback HDMI, ale cóż, cena robi swoje. Dobrze, że dla chętnych jakaś opcja wyciągnięcia audio jest dostępna w ogóle. Ponieważ jest to urządzenie z modułem Wi-Fi, możemy też podpinać się do zewnętrznych urządzeń takich jak NASy, komputery czy serwery mediów w sieci lokalnej, by streamować z nich zawartość. Ale oczywiście najważniejszym jest to, co możemy z tym gadżetem zrobić i tu robi się już bardziej ciekawie. Mijia myślany jest jako projektor przenośny. Jego niska waga, 1,3 kg i małe gabaryty oznaczają, że łatwo spakować go do torby i zabrać tam, gdzie przyda się najbardziej. Choć ma też oczywiście standardowy gwint statywowy, więc bez problemu postawimy go w dowolnym punkcie pokoju czy zwiesimy z sufitu. System operacyjny pozwoli też obrócić w takiej sytuacji obraz, gdyż urządzenie wisi tak do góry nogami. Co ciekawe, u dołu projektor wyposażony jest w mały sensor, który wykrywa, że urządzenie zostało przeniesione i niczym aparat fotograficzny próbuje automatycznie skorygować ostrość wyświetlanego obrazu. Tę możemy też doprecyzować ręcznie z pomocą dołączonego pilota Bluetooth i przy okazji wykonać również korekcję trapezową. Biorąc pod uwagę niski koszt, byłem zaskoczony jakością obrazu z zaledwie 500-lumenowego układu LED. Oczywiście do pełni efektu potrzebne są dobrze zasłonięte okna lub po prostu nocna pora, ale przy adekwatnych warunkach kolory są żywe. Na małych przestrzeniach pomaga wygodna proporcja rzucania wynosząca zaledwie 1,2 do 1, pozwalająca rzucać sensowny i ostry obraz z nawet 1 metra. W naszej małej sali kinowej odległość około 3 metrów bez problemu wypełniała cały ekran masywnym obrazem o przekątnej 116 cali. Przyzwoity kontrast i mocne barwy robią świetną robotę podczas konsumowania treści w sposób pasywny. Filmy wyglądają świetnie. Niestety tego samego nie mogliśmy wstępnie powiedzieć o trybie gamingowym. Ustawienie projektora w tryb game przywitało nas olbrzymim opóźnieniem obrazu, które według pomiarów przekroczyć potrafiło nawet 200 milisekund. O ile w grach strategicznych czy podczas obsługiwania menu wynik ten da się jeszcze wytrzymać, to jakiekolwiek zręcznościówki nie wchodziły w grę. I gdy chciałem już spisać urządzenie na straty, okazało się, że dużo lepsze rezultaty dał tryb monitor. W wariancie tym opóźnienie spadało do wartości około 80 milisekund, które choć wciąż dalekie od ideału, wystarczyło, by grać swobodnie po kalibracji nawet w Rock Bandy na ekspercie. Jest to wartość podobna do wielu telewizorów LCD z niższej półki. Z drugiej strony, jeśli ktoś gra turniejowo w CS-a, to tak czy inaczej nie będzie robił tego na projektorze. A doświadczenia w konsolowych, 30 FPS-owych grach typu God of War, gdzie 80 milisekund stanowi ledwie dwie klatki obrazu, jest naprawdę przyjemne i fajnie popatrzeć na piękne obrazy na tak olbrzymim ekranie.
Teoretycznie wspiera on również standard HDR10, choć przy swojej przeciętnej jasności nie robi tak uderzającego wrażenia jak projektory czy ekrany dużo droższe. Kolory wydawały mi się przesadnie przesycone i po prostu HDR wyłączyłem. Mimo to stosunek ceny do jakości jest tu jak najbardziej warty rozważenia, bo jest to naprawdę solidna metoda na olbrzymi ekran w niskiej cenie. Ja wiem, że do grania w rock bandy na telewizorze na imprezach raczej nie wrócę, bo odbijające się nocą od mebli światło olbrzymiego wyświetlacza naprawdę robi robotę. Tym bardziej, że wyposażony jest on w zaskakująco dobrej jakości system audio ze świetnym, mięsistym basem wyciągającym również subtelne nuty z tła. Byłem zaskoczony tym, jak dobrze radzi sobie z audio z gier, maskując jednocześnie subtelny, ale zauważalny mimo wszystko szum chłodzenia.
Activision presents a smashing blast from the past.
Trudno oddać jakość dźwięku w materiale wideo, ale preferuję barwę dobiegającą z Xiaomi od tej z mojego Samsunga linii ES8000, które znane były swojego czasu z przyzwoitego dźwięku. Jak na telewizor oczywiście. Tu poprzeczka nie jest zawieszona zbyt wysoko. Ogólnie więc w typowo gearbestowych cenach, w jakich dostępne bywają często produkty Xiaomi, trudno szukać konkurenta oferującego tak wiele funkcji, zachowując przy tym bardzo dobrą jakość wykonania i wyświetlanego obrazu. Jeśli tak jak my szukacie po prostu przyzwoitego urządzenia w korzystnej cenie i potraficie przeżyć brak funkcji inteligentnych, albo po prostu jesteście biegli w chińskim, jest to zdecydowanie produkt wart uwagi.